No i co? Czyżby się szaman pojawił? Jak się pojawił, no to pewno jest. No pewno jest. Jest. No to jedziemy, moi mili, bo coś tak. No, trochę komentarzy szaman dostał odnośnie wczorajszej audycji, ale tak jak powiedziałem, słuchajcie, nie spieszcie się z wyciąganiem wniosków. Jak ktoś będzie miał opcję, to za jakiś czas przesłuchajcie to jeszcze raz, być może zobaczycie to zupełnie inaczej. Wcale być może tak nie jest to źle, jak to wygląda na pierwszy rzut oka, jak się włącza te samosądy i osądy. Czasami, kiedy właśnie w takie niereżyserowane dyskusje na żywo się ma wgląd powtórnie właśnie dzięki, dzięki nagraniu, to się okazuje, że inaczej się to pamięta. Potem, kiedy się słucha, widzi się to jeszcze inaczej, kiedy się słucha za następnym razem jeszcze się może zmienić i czasami to są takie no radykalne zmiany, także, także polecam Wam odsłuchanie tego jeszcze, jak będziecie mieli ochotę, bo to wszystko, co się tam manifestowało przy ognisku, no bardzo może naprowadzić Was na to, co no, można powiedzieć, jest takim jakąś zawadą, jakimś kolcem, jakimś kolcem w waszej, w waszym polu, w waszej świadomości. No i temu to ma służyć. Dzisiaj, tak jak obiecałem, to się udało już przegrać, więc zaraz wam dam linka, ponieważ nie będzie to jeszcze publiczny ten, publiczne filmy na kanale jeszcze jakiś czas. Najpierw dla tych chętnych, jak ktoś nie słucha na live i by chciał, to po prostu niech w jakiś sposób da znać, to szaman podeślę. A wam zaraz wkleję, tylko zaraz, bo kurczę. Mm, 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 mm. Już momento, momento. Bo muszę w drugim oknie otworzyć, bo myślałem, że jak playlistę zrobię Zrobię publiczną, to będziecie ją widzieli, ale no, chyba w widoku jej nie ma. No, dobrze, to szaman tak bardzo, bardziej do siebie. No zaraz to nie tu mam to wrzucić, tylko tu. Yy, więc jak ktoś ma ochotę, to niech yy, sprawdzi, czy to się otwiera, bo jeśli nie, to, to jeszcze inaczej to wkleję. Natomiast wtedy, kiedy jest to playlista, to po prostu tam jest jakiś tam w panelu przycisk odtwarzacie wszystko i wszystkie te filmy, a jest ich tam kilka części, już nie pamiętam ile, sześć czy siedem czy osiem nawet, lecą po kolei, można to jako jeden jak gdyby odbierać, więc to tylko tak odnośnie wczorajszego dnia, można by powiedzieć. Natomiast dzisiaj w niebieskim wiodącym wichrze dokonuję wielu zmian i uwalniam się od życiowych iluzji. Nie oceniam ani mojej drogi, ani cudzego postępowania. Nie wytykam nikomu błędów i nie daję cudownych rad na, przycz- na przyszłość. Dziś zbieram siły, by zerwać z mylnymi wizjami, do których tak się przywiązaliśmy, a które otumaniły naszą świadomość. Nie ma sytuacji bez wyjścia. Każda pułapka, każdą pułapkę można bezpiecznie obejść, tylko trzeba chcieć, wierzyć i ufać. No z tą wiarą, jak się chce, to chyba to już wystarczy. No ale jak wiara w czymś pomaga, no to... Yy, wiara to ciekawa rzecz, moi mili. Góry przenosi, ale nie daje koniec końców świadomości. Obiecałem jeszcze Arturo, że się odniosę, bo mi tam odnośnie właśnie napisał takie swoje rozkminki odnośnie właśnie też całego procesu wczorajszej audycji i nie tylko. No i może tak ogólnie po prostu powiem, że słuchajcie, mówimy tutaj wiele, szaman mówi o świadomości, o podświadomości, niektórzy używają słowa nadświadomość, czyli to nasze jak gdyby połączenie No, z reguły jest to połączenie z jaźnią, ale można tak powiedzieć, im lepsze to to połączenie, tym ta świadomość jest bliżej takiej świadomości operacyjnej. Oczywiście bardzo trudno tłumaczyć to online, połączenie z naszą jaźnią, z naszą nadświadomością, z prostej jednej przyczyny, moi mili. My tutaj w operacyjnej świadomości, jakbyśmy nie chcieli się odprogramować od niektórych obłędnych programów, które, które nami sterują, to nie odprogramujemy się od, można powiedzieć, takich programów użytecznych, które umożliwiają nam w ogóle funkcjonowanie w tym świecie. I w czuwającej, można powiedzieć, świadomości, nie można powiedzieć, tylko tak to jest, czyli kiedy, kiedy jesteśmy w stanie czuwania, nie śpimy, wszystkie te filtry są aktywne. I nawet można powiedzieć aktywne i stuprocentowe połączenie z jaźnią, co z czasem będzie, no, można powiedzieć, coraz powszechniejsze. Niekoniecznie będzie świadomość nawet w istotach, które takie połączenie będą miały, tego połączenia, bo będzie to po prostu tak oczywiste, że no coś oczywistego jak, jak słońce nie, nie musi być po prostu jakoś specjalnie uświadomione, tym bardziej, że no w szkole się o wyższej jaźni jeszcze raczej jakiś czas dzieci nie będą uczyć, więc de facto skoro się nie podzieliły, no to dlaczego mają e, uważać, że jest to coś nadzwyczajnego. Po prostu możliwości tej mm, matrycy nowej, choć to chyba szaman będzie musiał troszkę nazewnictwo zmienić, bo coś w ogóle nieadekwatne to jest. W każdym bądź razie tej użytecznej matrycy, na którą większość stanowczo się przełączyła, z tych, którzy się przełączyli, moi mili, no nie jest to nic nadzwyczajnego w tym momencie to połączenie, natomiast warto zdawać sobie sprawę, że to połączenie przechodzi przez filtry i to, jak my to odbieramy tutaj w tej operacyjnej świadomości, nie do końca jest już tym komunikatem, tym obrazem, tym No tak, chyba w zasadzie te, te dwie rzeczy to są albo obrazy, albo komunikaty. Czasami są to jeszcze bardziej złożone konstrukcje, takie pełnosegmentowe, czyli można powiedzieć fraktalny, wielowymiarowy program, który ma nas aktywować do jakiegoś działania albo uchronić przed jakimś działaniem. No i to bardzo trudno postrzegać w takiej formie, w jakiej czytać, może nawet nie tyle postrzegać, co czytać ze zrozumieniem, bez tych filtrów, ponieważ filtry z jednej strony modyfikują nam tą informację, natomiast z drugiej strony no, z pewnej, mając pewną biegłość, możemy metaforycznie nauczyć się te komunikaty odczytywać. Z czasem mogą to nie być komunikaty, tylko tak jak szaman mówi, połączenie takie permanentne. A natomiast można tak powiedzieć, informacja bez filtra no, jest, czy mogłaby być dużo bardziej użyteczna. Cały ten proces dekodowania nie musiałby zachodzić, natomiast no, gdyby niektórzy mieli taką właśnie bez filtra odczyt, można powiedzieć, holograficzny tego programu, bo to już troszeczkę inaczej, jak gdyby jest on zapisywany na tym poziomie świadomości, no to niektórzy mogliby w pierwszym momencie zacząć podejrzewać, że są, że są niespełna władz umysłowych. Także moi mili, takie filtry się mimo wszystko przydają. W zasadzie nie wiadomo, dlaczego szaman o tym zaczął mówić, chcąc wytłumaczyć bardziej co innego, no ale widać, widać niektórym może się robią jakieś, jakieś przebicia i być może taki temat jest potrzebny na przestrzeni. No i, no i tak, jak będą dalsze informacje potrzebne, to, to może się szaman będzie odnosił w miarę, ale to przypuszcz, przypuszczam, że Może będzie to później. To chcę jeszcze od Roberta zobaczyć, czy ten link chodzi, bo dwa razy wysyłał mi zdjęcia, które tutaj wkleja i szaman w ogóle ich nie może otworzyć. To przy okazji w audycji może się uda. Ale jakieś dziwne odnośniki, zobaczymy. Natomiast słuchajcie, odnośnie właśnie, wrócimy tutaj tych poziomów świadomości, nadświadomości, podświadomości, to troszeczkę jest tak. O cholera. No okej. To jakieś linki reklamowe na strony z hostingiem od odtwarza zdjęcia. No dobra. Eee, moi mili, natomiast tak się szaman troszeczkę dziś rozwodnił, ale taki dzień, eee, ten niebieski kin. Natomiast słuchajcie, kiedy mamy do czynienia i można tak powiedzieć, Roberto, znaczy Arturo, pisał, że niektórzy rozumieli, czy można powiedzieć, mieli ogląd szamana, a w zasadzie słuchajcie, powiem tak, najlepiej by było to wszystko wkleić i wtedy będzie taka... A, dobra, będzie szaman wkleja. Za dużo roboty. Arturo napisał, że nadświadomość ludzi, którzy siedzieli przy ognisku, zrozumiała przekazywane przez szamana treści, jednak nie były one kompatybilne z programami zapisanymi w podświadomości. I słuchajcie, to genialne, można powiedzieć, stwierdzenie, może nie do końca ono się tam manifestowało u wszystkich, którzy, którzy byli właśnie pod Radunią czy przy ognisku, bo niektórzy mieli całkiem sprawne, operacyjne, można powiedzieć, umysły i taką no, dość dużą świadomość. Tego się no, oczywiście w tym przekazie też nie dało wszystkiego pokazać, no bo mieliście obraz tylko ogniska, no i tych, którzy w jakiś sposób dźwięk z siebie wydobywali, czyli wchodzili w interakcję werbalną z szamanem czy między sobą. No a to nie jest cały obraz, także dlatego no, nie wszyscy, nie wszyscy to zobaczą. Było ciemno, więc niestety nie udało się tego nakręcić, ale nie wyglądało to tak źle, jak niektórzy pierwszy raz mogą to odcyfrować słuchając. Natomiast słuchajcie, polecam zmierzenie się to z tym jeszcze raz, bo można wejść za drugim razem, tym bardziej, że ten link, który wam wysłałem, działa czyściej, bo to już są bezpośrednio z karty nagrane na YouTube'a audycje i tam jest czystszy dźwięk, wyraźniejszy obraz, więc robiąc sobie taką, można powiedzieć, medytację, jak wam wczoraj zaproponowałem, można jak gdyby mieć trochę lepszą jakość tego, a dzięki temu, że za drugim razem wchodzicie, to można powiedzieć, wchodzicie w przestrzeń, można wejść w przestrzeń tych istot, czy można powiedzieć tego poziomu, który nie werbalizował się na ścieżce dźwiękowej, czyli można powiedzieć tych istot, które były tam obecne, a które no tylko słuchały, niewiele się odzywały. I to można powiedzieć też jest zupełnie inna dzięki temu jakość. Wtedy to tło, które się tam zamanifestowało, jest inaczej odbierane, patrzy się na to z dystansu i dzięki właśnie pewnym relacjom, o dzisiaj tak będzie trochę ogólnie, ale ponieważ jest to bardzo głęboki proces, cała ta audycja i ten materiał, słuchajcie, no to trochę jeszcze o tym poopowiadam. I dzięki tym różnym relacjom, które się dzieją na poziomach właśnie nadświadomości, podświadomości i przede wszystkim operacyjnej świadomości, to wszystko może być odbierane zupełnie inaczej. Być może te słowa, które tam padały, przynajmniej niektórych, o, zobaczycie w zupełnie innym świetle. Być może z czasem będziecie w stanie zobaczyć rzeczywisty poziom, czy poziom, poziom istnienia istoty, a te programy, które manifestują się właśnie za pomocą słów, czasami wywalane emocjami, niemożnością, można powiedzieć, zapanowania nad pewnymi rzeczami, które, które tymi istotami miotają. I niekoniecznie zawsze jest tak, że te emocje, które wydawałoby się rozwalają komuś, kogoś przestrzeń i się w jakiś sposób manifestują potem na przestrzeni, niekoniecznie świadczą o tym, że jest tam też jakiś problem ze świadomością, czy niska świadomość. Czasami po prostu jest na tym poziomie delikatna konstrukcja i ma niesamowicie właśnie mocne takie programy blokujące pewnego rodzaju treści, które chcą się przebić, można powiedzieć, do, do świadomości. Czy są komunikowane przez inną istotę, czy w jakiś inny sposób, sposób przychodzą. Także tutaj jest kwestia otwartości, natomiast patrzenie na te procesy z dystansu właśnie z poziomu... O, zdjęcie wypadło. Nawet szaman nie zauważył, jak to się stało. To już było. Natomiast słuchajcie, no dobra, niech będzie jeszcze ta Radunia, bo coś się nic nie zrobiły żadne zdjęcia dzisiaj. Nie było pogody, słuchajcie. U szamana na Honraskach powrót zimy, dzisiaj trzy stopnie, pewno może będzie nawet przymrozek na zewnątrz, dzisiaj jeszcze zimniej. My mieliśmy tak do dziesięciu stopni, no ale to chyba nic nadzwyczajnego, to w wielu miejscach Polski, ale generalnie to tak do dwunastej to było jakieś sześć, także jak na trzeci, czwarty, piąty dzień lata to dość yy, marcowe mamy temperatury. Ale mniejsza o to, moi mili. Yy, I wracamy i tutaj właśnie te interakcje, które, które mogą, czy powiem inaczej, cały, cały ten materiał, z którym się podzieliłem wczoraj, ma specyficzną, można powiedzieć, taką rolę. Raz, że został nakręcony w bardzo specyficznym momencie, też w specyficznym miejscu. No i bardziej nie chodzi tu o miejsce, że była to harmonia kosmosu, tylko że była to Radunia, no i wszystko to, co się potem zamanifestowało tam. Szaman jeszcze do tego nie będzie głębiej się odnosił, bo to jeszcze nie ten, nie ten czas, natomiast być może niektórzy sami z Was zauważą, czy to oglądając, czy mając jakieś wrzuty z innych swoich poziomów.
sami po prostu do pewnych, do pewnych konkluzji, konkluzji dojdziecie, bo tak jak szaman zapowiadał, po przesileniu manifestuje się już zupełnie inny czas i być może nie wszyscy jeszcze będą mieć taki do końca czas manifestacji potencjału, bo to jest, można tak powiedzieć, głównie potencjał przestrzeni, ale, ale ponieważ tutaj z szamanem, który stara się was, czy można powiedzieć nie, no wy w tym uczestniczycie, natomiast szaman tutaj aktualizuje z wyprzedzeniem pewne opcje na przestrzeni, macie możliwość w dużo większym zakresie jak gdyby też z tego skorzystać, co jest no też pewnym takim eksperymentem na przestrzeni, bo czy zapisaliście się do szkoły oficjalnie, to znaczy przyjechaliście na Hondraski, czy tylko słuchacie szamana na przestrzeni, to tak czy tak staliście się adeptami, odkąd, odkąd audycje szamana stały się szamańskie, a tak już jest no, od pewnego czasu, może nie każda taka audycja, ale coraz więcej i siłą rzeczy mm, uczestniczycie z tego powodu w pewnym no, takim eksperymencie na przestrzeni, który no, z jednej strony może wam dać, katapultować was w pewien sposób na taki zupełnie inny poziom w przyspieszonym tempie, z drugiej strony dać możliwość właśnie zdystansowania się do pewnych, pewnych treści, pewnych sytuacji, przede wszystkim pewnych mechanizmów, które no, w sposób taki, no trochę bym powiedział i nie, nie jest to megalomania, są, są takimi treściami trochę podano, podanymi jak w laboratorium. W pewnej takiej otoczce dużo, och kurczę, nie mam teraz słów, jak to się nazywa, wyekstrahowanie takich próbek pod mikroskop między płytkami. A w każdym bądź razie, no tak można powiedzieć, macie takie e, przygotowane e, próbki, które możecie pod tą swoją lupę własnego e, umysłu, osądu, czucia, można powiedzieć całościowego e, patrzenia i odczuwania istoty swojej własnej wziąć i, i na niej pracować. No i takich eksperymentów jeszcze będziemy tutaj trochę robić, ponieważ dzisiaj szaman nie ma jakiejś wyjątkowej, powiem tak, już na przestrzeni mno, mocno dużo popracował i nie ma już opcji na długie gadanie po wczorajszej audycji, ale moi mili, w ramach właśnie tych eksperymentów szaman wam udostępni jeszcze jeden link też do takiej zamkniętej playlisty, którą tak samo jak ten wczorajszy materiał, tam jest ileś filmów, można odsłuchać jednym kliknięciem. No i można powiedzieć, że tu już są treści już zupełnie w inny sposób mogą być interakcyjne. Co tu Robert pisze? Szamanie, nie to. Mnie się, słuchaj, Robert, te zdjęcia w ogóle nie otwierają w tych linkach, które tutaj podajesz, tylko, tylko yy, sorry, że tak się szaman zdywersyfikował na różne rzeczy, no ale, ale tak to jest. W każdym bądź razie, moi mili, ta playlista, którą wysyłam, jest, można powiedzieć, do takiej samej pracy. Ona jest w zupełnie inny sposób interakcyjna i też, no, jak was zacznie rozwalać, a może się tak zdarzyć, no to nie ładujcie sobie za mocno i możecie to przerwać do następnego razu, jeśli zechciecie się w ogóle z tym zmierzyć, a jak nie, no to po prostu zgasić i zapomnieć i tyle. Tam jest interakcja tylko w pewien sposób z szamanem, a że czasami szaman ma ciało i szczerzy, szczerzy kły do obiektywu, no to siłą rzeczy to jest jedno z narzędzi ekspresji, które ma uruchomić pewne treści i pamiętajcie, że taki ma to cel. Otwiera to pewien potencjał przestrzeni również. Właśnie wam tego linka teraz wklejam.
No i jak zechcecie cztery razy, bo tak ma być, żeby była równowaga. I jak zechcecie się z tym zmierzyć, no to, no to jest taki właśnie inny rodzaj, inny rodzaj pracy na przestrzeni. Zupełnie. Te treści wcale nie są proste, które szaman na tych filmach mówi. One są bardzo wielowymiarowe, a można je no, z każdego poziomu mm, osądzić, więc przestrzegam przed tym, bo to jest bardzo mocne lustro i może być jeszcze mocniejsze, mogą być przepływy niż przy słuchaniu wczorajszej audycji. Więc niekoniecznie musicie od razu z tego skorzystać. Może jeszcze szaman, zresztą zobaczymy po ilości o, yy, otwarć będę widział, czy przestrzeń jest gotowa, choć oczywiście yy, też yy, pewno po innych rzeczach się to zamanifestuje. Także moi mili, cóż, dzisiaj tak właśnie yy, oględnie i, i tak yy, krążąc na temat różnych, różnych treści. Szaman ma mnóstwo rzeczy jeszcze na podorędziu, ale ponieważ procesy szamana są tu dużo szybsze niż możliwość manifestacji tego no, na przestrzeni w pewien sposób, może nie tyle manifestacji, ale nie chcę wam przeładowywać przestrzeni, więc dzisiaj będę kończył, a kto jeszcze się nie przeładował, to może sobie zapodać to, co szaman przesłał. No, a jutro, jutro będziemy walczyć z tym dalej. Także cóż, moi mili, życzę wam dobrej nocy, bo i tak z tego się zrobiło pół godziny. No i do jutra. Trzymajcie się.